Kontrowersji wokół budowy nowego schroniska nie brakuje. Kolejna lokalizacja zaproponowana przez miasto nie spotkała się z akceptacją części radnych i mieszkańców. Jednak bez względu na to, gdzie powstanie nowe schronisko, cały czas działa to znajdujące się obok zieleni miejskiej. W lutym tego roku kierownictwo, nie oglądając się na decyzję w sprawie budowy nowego przytuliska, postanowiło wybudować nowe wybiegi dla psów, ale potrzeby są większe.
Cały czas u nas jest ta niepewność co do dnia jutrzejszego. Chcielibyśmy również już wymieniać siatkę. Jak pani zauważyła, nawet tutaj, no mamy ją czasowo załataną dziurę. Wypadałoby to zrobić coś nowego, ale każda większa rzecz to dla nas już jest inwestycja. Nie wiemy, czy inwestować, jakby nie patrzeć, publiczne pieniądze i za rok, półtora wychodzimy z tego schroniska, czy po prostu zostajemy tutaj i naprawdę jest sens wtedy inwestycji i nie będziemy się bać, że publiczne pieniądze nie zostały zmarnowane.
W tej chwili w schronisku już tradycyjnie ruszyły przygotowania do zimy, ale jak mówi Arkadiusz Pluciński, zima nie jest dla zwierząt tak straszna jak jesień, kiedy ilość opadów deszczu jest zdecydowanie większa, a część terenu, na którym znajdują się wybiegi dla psów, wymaga przeprowadzenia odwodnienia.
Mamy tą stronę tutaj niezmelioraryzowaną jeszcze, melioracja przydałaby się, no ale tak jak wspomniałem, tak jak pani również, nie wiemy, na czym stoimy na tą chwilę. I tu już budy również wyjmujemy, bo będą tu niektóre naprawiane, no bo to musi być, bo degradacja następuje.
W tej chwili w kołobrzeskim schronisku znajduje się około 110 psów, to o wiele więcej niż w lutym, kiedy znajdowało się ich tu 67.
Doszły do nas większe psy, generalnie duże psy zaczynają trafiać do nas, małych psów mamy coraz mniej. Kotów, które mamy fizycznie w granicach 35 do 40. Z terenu Kołobrzegu również przychodzi kilka do kilkunastu psów miesięcznie. No my mamy podpisane porozumienie z innymi gminami. Dzięki temu porozumieniu z innymi gminami posiłkujemy się finansowo, ponieważ no z samego tylko dotacji miejskiej nie dalibyśmy rady utrzymać tego schroniska.
Kierownictwo schroniska dużą wagę przywiązuje także do promowania adopcji zwierząt.
Nawet w tym dniu dzisiejszego święta Światowego Dnia Zwierząt, tym bardziej ten nasz apel niech wybrzmi troszeczkę mocniej. Można zawsze przyjść. Schronisko nie jest zamknięte do adopcji. Mamy chwilowo wstrzymane wyprowadzanie psów na spacery, nad czym również ubolewamy, bo widzimy już inne zachowanie się tych zwierząt. Ale no, Co musimy wybrać? Pandemia, ograniczenia, dbałość o pracowników, no wszystko to musi być po prostu związane i zsynchronizowane.
Wszelkie informacje dotyczące przytuliska znaleźć można na stronie schroniskowkolobrzegu.pl lub na Facebooku.